Nowato to autentyczność, Nowato to lata doświadczeń, jeżeli chodzi o rynek instalacyjny od podłogówki, a może nawet jeszcze niżej, czyli od odwiertów pod pompy ciepła gruntowe, poprzez magazyny energii hybrydowe, falowniki. To wszystko wykonywaliśmy lub wykonujemy, dlatego zdecydowaliśmy się zgodnie z hasłem Nowato sprawdzone, polecone, raczej nie wprowadzaliśmy produktów, których sami nie używamy. Dlatego zdecydowaliśmy się na budowę pierwszego domu w technologii ICF, w technologii Nowato, w technologii składanych klocków, ale także ze wszystkimi elementami wyposażenia. Zdecydowaliśmy się wybudować ten pierwszy dom dla nas, żebyśmy mogli Państwu wybudować następne domy i powiedzieć: Nowato sprawdzone, polecone. W takim domu chcemy mieszkać i takie domy chcemy Państwu oferować. Dlaczego optymalne domy są optymalne? Zapraszamy. Nowato.pl. Nowato, optymalny dom.